Teraz jest zdecydowanie mniej wody, ale wcześniej jak zalało, mówię wam, jak było. A, jakie słoneczko. Przejdę na chwilę. Taki ze mnie niezdara, że cały fajny film 9-minutowy sobie usunąłem przez przypadek, a tam mówię, byłem na terenach bobrów i skórę znalazłem. Proszę, taki jest kanał. Bez zastanowienia kliknąłem i cała moja wyprawa poszła w nie powiem co. Jest bardzo zimno. No, jutro Wigilia. Na Boże Narodzenie, tak patrzę po chmurach, może jeszcze śnieg spadnie. Ale tego nie wiadomo. Tam będę musiał zmienić na nowy rok. A tu co stoi godło i patyk jest w środek wsadzony. To zawsze zmieniam na znak nowego roku. Na szczęście zachowałem sobie zdjęcia z mojej wyprawy. O, proszę. I zaraz wam je pokażę. Kurde. Tak czy owak, cały materiał przepadł. Przez to, że chciałem jak najszybciej. A jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, pamiętajcie. No tak powiem wam. Bym powiedział. Czas, żebym wam pokazał zdjęcia. Tu jest mój piesek Łatuś. A nie, przepraszam, nie pokażę, bo zapomniałem je zgrać.